Czapka Linda jest projektem, który przerabiamy grubą włóczką na grubych drutach. Wykonanie jej zajmuje nam nie więcej niż jedno popołudnie, więc jest to projekt polecany również osobom początkującym. Zaczynamy ściegiem jerseyowym, potem mamy mały fragment ściągacza i następnie jerseyem dziergamy aż do samego końca czapki. Ciekawym wykończeniem jest łączenie czapki tutaj na górze, ponieważ zwężenia w niej występujące są ułożone gwiaździście. Bardzo ładnie się to prezentuje na samej czapce, jak również na założonej na głowie. Do wykonania czapki potrzebne będą dwa motki włóczki Snow firmy Drops, druty 8 mm na żyłce 40 cm, a raczej te, które razem z żyłką tworzą obwód 40 cm. Są to druty krótkie. Zwróćcie proszę na to uwagę, ponieważ druty dłuższe nie dadzą rady w okrążeniu. Mam też zapasową dłuższą żyłkę, którą wykorzystam przy technice Magic Loop przy wykończeniu czapki na górze. Taki marker, który swobodnie zmieści się na duże druty. Igła dziewiarska i kluczyk do zmiany żyłki na drucie. Zaczynam od nabierania oczek na druty. Potrzebuję nabrać 56 oczek. Aby wiedzieć, jaka dokładnie długość włóczki jest mi potrzebna na ten ogonek, owinę sobie najpierw 10 razy włóczkę wokół drutu i to będzie mój odnośnik do mierzenia potrzebnej włóczki. 2, 4, 6, 8. Mam 10 okrążeń włóczki na drucie. Zdejmuję to teraz. Tyle włóczki jest mi potrzebne, aby nabrać 10 oczek na druty. Teraz odmierzę sobie dodatkowe jeszcze 5. To jest 1, 2, 3. To już mam na 30 oczek. 40 i 50. I to są właśnie takie 50 oczek mniej więcej tutaj będzie nabrane, plus jeszcze 6, czyli dodatkowo tyle. W tym miejscu mogę zacząć nabierać oczka. Reszta jest moim długim ogonkiem, który w trakcie nabierania oczek będzie się po prostu skracał. Także zaczynamy. Rozpoczynam nabieranie oczek. Włóczka do ogonka idzie po kciuku, a włóczka do motka idzie po palcu wskazującym. O tak, tworzę sobie taki trójkąt wewnątrz mojej dłoni i rozpoczynam nabieranie. Pierwsze dwa oczka nabiorę w ten sposób, że nitkę, która jest rozciągnięta pomiędzy kciukiem i palcem wskazującym, przyciskam z góry drutem, wkłuwam się w pętelkę, która się zrobiła wokół kciuka i przez tą pętelkę przeciągam włóczkę z palca wskazującego. O tak.
W ten sposób zrobiły mi się na drutach pierwsze dwa oczka. Teraz już będzie trochę łatwiej. Prowadzę drut po kciuku do góry, zahaczam o włóczkę z palca wskazującego i przeciągam ją bezpośrednio na drut. Zaciągam dość delikatnie, nie za mocno i powtarzam tę samą czynność. I tak w sumie nabiorę 56 oczek, które jest mi potrzebne do zrobienia tej czapki. Mam już 56 oczek na drutach. W tej chwili mogłabym rozpocząć przerabianie ich w okrążeniu, ale chcę Wam pokazać jeszcze jedną metodę, w jaki sposób można połączyć ze sobą dwa brzegi robótki, żeby móc w okrążeniu przerabiać. Ta metoda będzie polegała na dodaniu jeszcze jednego ostatniego oczka, które za chwileczkę zredukujemy. A więc dodaję 57 oczko w tej chwili na drut. Mam ich teraz na drutach 57. Najpierw wyrównuję sobie wszystkie oczka, czyli robię to w ten sposób, żeby łańcuszek, który jest stworzony na brzegu, był skierowany cały czas w jedną stronę, żeby wszystkie oczka nie były przekręcone, tylko równo ułożone. Przekładam robótkę w taki sposób, żeby w prawej ręce trzymać wolne włóczki i pierwsze oczko, które schodzi z drutu, przekładam na prawy drut bez przerabiania. O, w ten sposób. Natomiast to drugie oczko, to ostatnie oczko wykonane jako 57, przekładam w tej chwili nad pierwszym oczkiem przerobionym. O tak. I zaciskam je tutaj od spodu. W tej chwili mamy znów 56 oczek na drutach. Robótka jest mocno związana, ponieważ oczko pierwsze, które tutaj było, jest tak naprawdę już na prawym drucie. 57 oczko zostało wykorzystane do zablokowania tego oczka, żeby dobrze się trzymało. Więc jesteśmy w tej chwili na początku robótki i zaznaczamy sobie markerem, że to jest właśnie początek naszego okrążenia. I przerabiamy po kolei całe okrążenie oczkami prawymi. Ogonek z przodu, włóczka z tyłu. Teraz tutaj włóczka mi też się trzyma przodu, więc muszę ją sobie przełożyć przez środek, o, i będę przerabiać oczka prawe. Pierwsze oczka, które schodzą z drutów, zawsze są bardziej ciasne niż te, które się pojawiają później już w środku robótki. Dlatego trzeba do nich trochę więcej cierpliwości i może trochę więcej czasu, żeby je przerobić, ale no, tak to jest. Z pierwszymi najtrudniej.
I tak powolutku przerabiam całe okrążenie tylko oczkami prawymi. Jestem przy końcu okrążenia. Przerabiam ostatnie oczko w tym pierwszym okrążeniu, przenoszę marker i przerabiam jeszcze 3 okrążenia, tak żeby w sumie mieć przerobione 4 okrążenia oczkami prawymi. Przerobiłam już 4 okrążenia ściegiem jerseyowym. Czapka wywija mi się bardzo ładnie. I żeby ta tendencja do wywijania nie poszła zbyt daleko oraz żeby wprowadzić nieduży element dekoracyjny tutaj na brzegu czapki, to teraz 2 okrążenia przerobię ściągaczem 1 na 1, czyli jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. I tak w drugim okrążeniu już widać, że mój wzorek się wyraźnie zarysował, więc przerabiam do końca to okrążenie i potem znowu przechodzimy do robienia ściegu jerseyowego. Przechodzę znowu do dziergania całości tylko oczkami prawymi, ściegiem jerseyowym przez najbliższe około 15 cm. Tak żeby całość mojej robótki, począwszy od zawiniętego brzegu do następnego momentu, kiedy się znów zobaczymy, miała około 18 cm. Dziergamy dalej oczka prawe. Aby połączyć ze sobą włóczkę z dwóch motków wełny drops, to jest gruba wełna, najpierw przez kilkanaście centymetrów rozdzielę i jakby odchudzę tą włóczkę, odetnę nieduży fragment, zostawiam tutaj tyle i z drugiej strony, z drugiego motka robię dokładnie tak samo. Też mniej więcej tyle rozdzielę najpierw i potem tutaj odetnę. I połączę je teraz na zakładkę w taki sposób, żeby te odchudzone kawałeczki wystawały z jednej i z drugiej strony. Tak?
Przerabiam dalej. Tutaj pierwsze oczko będzie jeszcze ze starego motka, a nowe już wrobimy ze złączoną włóczką. I tutaj kilka oczek przerabiam złączoną włóczką. O tak. I w tym momencie, gdzie widzę, że już się tutaj rozdziela nowa włóczka z nowego motka, oddzielam ten jeden koniec. Już go nie będę przerabiać i przerabiam już tylko włóczką z nowego motka. No i co? Dziergam dalej. <laughs> Przerobiłam już 15 cm od ściągacza i jest to moment, w którym zaczynamy pierwsze okrążenie z redukcją. Będę redukować oczka co 7, więc przerabiam najpierw 5 oczek na prawo, 2, 3, 4, 5 i teraz oczko szóste i siódme przerobię razem. Wbijając się z lewej strony przerabiam je klasycznie jako oczko prawe. I teraz znowu 5 oczek prawych, 5 oczek prawych i oczko szóste i siódme przerabiam razem na prawo. Znowu 5 oczek prawych i oczko szóste i siódme razem na prawo. W tej chwili mam na drutach 48 rzędów. Kolejne całe okrążenie będę robiła tylko na prawo, ale w międzyczasie zmienię żyłkę. Ponieważ obwód czapki wyraźnie mi się zmniejsza i już przerabianie tego w okrążeniach nie jest takie komfortowe, to jest to dobry moment, żeby zmienić żyłkę na dłuższą i przejdziemy do przerabiania tej czapki w techniką Magic Loop. A więc jak to robię? Najpierw muszę wykręcić drut z jednej żyłki, więc wbijam się tutaj kluczykiem w samą żyłkę i wykręcam drucik. I żeby przymocować drugą żyłkę, to potrzebuję takiego łącznika. O, takiego łącznika.
Tak, do którego przykręcę drugą żyłkę. Teraz do tej drugiej końcówki przykręcę sobie jeszcze drut numer 8, który wypięłam z krótkiej żyłki. O tak, zablokuję sobie ją jeszcze tutaj, żeby się nic nie rozkręcało. I przeciągam tą żyłkę przez całą czapkę. Ona tutaj w którymś momencie jest taka sztywna ze względu na łącznik, ale już tutaj widzimy, że o, udało się, super. Teraz wykręcam łącznik, wykręcam drut i zapinam drut do nowej żyłki. I takie to jest proste. <laughs> Dlatego właśnie uwielbiam te wymienne druty i wymienne żyłki. Przechodzę do dziergania metodą Magic Loop. Będzie to polegało na tym, że tutaj mamy w tej chwili druty z jednej strony, mniej więcej w połowie, jak na tę robótkę nie musi by to być dokładnie w połowie, ale mniej więcej w połowie wyciągam sobie tę żyłkę tutaj z drugiej strony. Wbijam się z drutem między oczka z przodu. O. Łączę obydwie strony robótki tak, żeby były w miarę blisko siebie, dlatego że włóczka, która wychodzi z ostatniego oczka, które jest na tamtym drucie, będzie teraz tworzyła nowe oczka z nowej strony. Więc wysuwam drut z tyłu robótki. Tutaj zaczynam od przeniesienia markera i przerabiam normalnie na prawo. Ostatnie dwa oczka z tej strony robótki. Teraz przeciągam tutaj ten drut. Przy markerze z drugiej strony wyciągam mocniej żyłkę. Zamieniam strony robótki i będę dziergała teraz z tej strony.
I <laughs> właśnie takim sposobem, mając tutaj żyłkę wyciągniętą z jednej strony, a druty z drugą żyłką z drugiej, o, z takimi uszami na robótce. Przerobię jeszcze do końca okrążenia tę część oczkami prawymi i za chwileczkę będziemy znowu redukować oczka. Przerobiłam już całe okrążenie bez redukowania oczek. Jestem teraz w drugim okrążeniu redukcji. Tym razem będę redukować oczka co 6, a więc przerabiam 4 oczkami prawymi, a piąte i szóste oczko przerabiam razem. 1, 2, 3 i 4, a piąte i szóste oczko przerabiam razem. 1, 2, 3 i 4, piąte, szóste razem. I jeszcze raz to samo. Raz, 2, 3, 4. Coś to było ciasno na końcu. I piąte, szóste razem. I z drugiej strony robótki dokładnie tak samo. Przeciągnę sobie teraz drut, o. Wyciągam żyłkę przy markerze. I znowu 1, 2, to jest drugie. 3 i 4 będzie. I piąte i szóste razem. I tak do końca tego okrążenia. Wzorek z redukcjami zaczął już nam się delikatnie zarysowywać. Teraz w każdym okrążeniu będziemy robić redukcję, a w najbliższym, czyli będzie to teraz trzecie okrążenie z redukcją, będziemy redukować oczka co 5, a więc przerabiamy 3, później czwarte i piąte przerabiamy razem.
3, czwarte i piąte razem. Znowu 3, 1, 2, 3 i czwarte i piąte razem. W tym okrążeniu będę redukować co 4 oczka, więc przerabiam 2 i następnie 2 razem. 1, 2 i trzecie i czwarte razem. 1, 2, trzecie, czwarte razem. Znowu 1, 2, trzecie, czwarte razem i tak do końca okrążenia. No i w tej chwili mam już 24 oczka na drutach, więc przechodzę do kolejnego okrążenia z redukcją i tym razem będę redukować co 3 oczka, więc przerabiam jedno i następnie 2 razem. Jedno i 2 razem. Mam już 16 oczek na drutach i przechodzę do naszego ostatniego rzędu, w którym będę zwężała co 2 oczka, więc każde 2 przerabiam razem na prawo i po tym zwężaniu zostanie nam 8 oczek na drutach. I ostatnie 2 oczka razem na prawo. I mam w tej chwili 8 oczek na drutach. Teraz odcinam sobie kawałek włóczki. Biorę igłę dziewiarską, przewlekam włóczkę przez igłę I będę zbierać z drutu wszystkie oczka na włóczkę. Po kolei. Jedno, drugie, trzecie i czwarte. I to już będzie koniec. Teraz zmieniam stronę robótki. I żeby zbierać tak jak schodzą z drutu, to muszę przeciągnąć całą żyłkę na drugi koniec. O. I zbieram jeszcze 4 oczka. Zamykam ciasno. I zobaczcie, jak pięknie wygląda wykończenie tej robótki na czubku. Bosko. No dobra, to tutaj tak przekładam, wkładam igłę w sam środek, w tą dziurkę, co tutaj jest pomiędzy łączeniem oczek. Przewlekam na drugą stronę, wyciągam nitkę i blokuję ją porządnie pomiędzy tymi oczkami, z których wychodzi. Robię supełek i gdzieś ją tutaj muszę wmanewrować, ponieważ włóczka jest bardzo gruba, to żeby nie dostawać się do środka pod czapkę, to znaczy na zewnątrz czapki, to postaram się tak tutaj ponakłuwać, żeby nitka została z tej strony. O. I tyle wystarczy. Trzeba jeszcze schować w ten sam sposób drugą włóczkę i czapka jest gotowa.